Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. Bóg nie mógł zobaczyć, czy to, co kreuje, jest dobre, czy złe, więc rzekł.
Niech stanie się światłość!
I stała się światłość. Wtedy zaś postanowił stworzyć pełne stworzeń oceany i ziemię. A gdy ujrzał ziemskie pandy, zachwycił się nimi i zasmucił jednocześnie. Dlaczego w oceanach miałoby brakować tak cudnych stworzeń? I wówczas Bóg stworzył orki.
To wygląda jak pięknie. Orki, orki z Majorki, orki z Poznania i ze Stalowej Woli. Pan Bóg stworzył walenie i bawi się z nimi, kiedy się goli.
Orki to takie pandy, tylko że w wodzie i mają płetwy. Pan Bóg też chciał mieć płetwę, ale nie może, więc pojechał do Zabrza.
Pan Bóg od zawsze chciał orką być, o niczym piękniejszym nie mógł śnić. Co dzień wychodzi do wanny swej, widzi delfina, delfiny są złośliwe.
Delfiny są złośliwe orki, orki z Majorki, orki z Poznania i ze Stalowej Woli. Pan Bóg stworzył walenie i bawi się z nimi, kiedy się goli.
Orki są takie piękne, tak pięknie skaczą, gdy panują na słonie. Pan Bóg zawsze się śmieje i macha im ręką, bo nogą mu ciężko. Orki to takie pandy, tylko że w wodzie i mają płetwy. Pan Bóg też chciał mieć płetwę, ale nie może, więc pojechał do Zabrza.